Hej, cześć, siemanko, z tej strony Beta. Dzisiaj gramy sobie w plecaczki, typowo randomowo. To chyba nawet nie ma znaczenia, co tu wybiorę. Ale lecimy od razu rankedzik. To mamy od razu ten armor na starcie, okej. Tutaj dawał, że pięć diametę i używają, okej. I to jest co pięć sekund, nie, co trzy przecinek dwie sekundy. Okej. Na promocji też, że kupiłbym mieczyk, żeby po prostu był na razie jakiś slot. Poczekaj, mam coś ciekawego tutaj na tej. Hmm. To niby mamy, tylko... Hmm. Okej. Tak polecić na heala i oto. I mean... Brzmi ciekawie. Na pewno to. Kurde. Dobra, lećmy tak, teraz to sobie zostawię. Czyli próbuję na unhealing lecieć. Mi tam paść, jestem ciekaw tego. Tarcza powinna, znaczy tam zbroja powinna nam wygrać tą grę. Ona to mega różnicę robi na początku. Uch, Angry Blade od razu? Nie za prosto. <laughs> Ale oczywiście nie lecimy. Mm, kusi. Ale no cóż. Staminę na pewno. Ja bym to chciał włożyć jak najszybciej. Roll. Dobra, mamy to. Jeden możemy kupić. O, o, czekaj, to, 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 to trzeba. Healing herby. Bo leczenie to będzie mocne. Musimy mieć dużo na leczenie, moim zdaniem. Czyli Gubert na pewno, bo on leczy za dziewięć, co pięć użyć temu. Czyli damy gdzieś tutaj pewnie. Dawaj, dawaj. jeden H P. Było blisko. Dobra, tutaj to. <clears throat> Healing herby. To sobie zostawimy. Roll. Myślałem, że jakieś sloty dostaniemy szczerze na to. Ale widocznie nie mamy szczęścia. Gościowi staminy będzie brakować i to mega. Alo? Ale on ma dwa healing herby. Nie za dużo? Nie, ma jeden. Ale my mamy za mało damage. Ale wygraliśmy. Ledwo. Hmm. No, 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 no. Ale kusi. Może Whetstone'a by się udało jakoś. Tak na razie bym to dał tak.
Kurde. To chyba ogólnie. Nie wiem, czy to ma sens trochę? No ciężko mi powiedzieć. To by było spoko moim zdaniem. Garlic jeden chociaż żeby był i lecimy. Na razie wszystkie wygrywamy. Ojej, to debuffy ściągało, co nie? Zaściągnięty. Ale okej. Dawaj, dawaj. Ej, chyba przegramy to. No. Ten mieczyk by trzeba zrobić. Hmm. A niech sobie wróci. Czyli czy to ma jakieś znaczenie? Chwila, co w środku daje? Itemy. Dają sto procent więcej i za każdy. Okej. A żebym dał tak, healing herba tutaj. To nie ma takiego znaczenia. Bo my i tak na razie nie mamy nic typowo yy, pod ten. Tak, pod ten, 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 tak, tamten, no. Kurde, chciałbym to jakoś zmyślić. Hmm. Może te... Nie, nie, to nawet sensu nie ma. Aktualnie. No to mamy zaserwowane. Grzyba czy chcemy szczerze? Raczej już nie. Gdybyśmy się leczyli z tych debuffów. Czy to coś? A to ile ma? To ma trzy kropka jeden, cztery. No, by trzeba trochę to zwiększyć, ten damage. Dawaj. Dawaj. Nice. O, jeszcze na promocji, panie. A to Vampiric Armor czy Gubert? Chwila, co, jak, jak działa Gubert? Yy... Gubert. To wyszuka? Nie, nie wyszuka oczywiście. Daj wszystkie. I za każdy... Co? A, dobra. Szczerze? A ile Gubert? Chyba Guberta najpierw bym poleciał, panie. To będzie spoko. Garlika po prostu kupię, żeby był. Ale że myślałem, że... Ale w sumie... Drugiego byśmy mogli kupić. Tego nie chcemy walić, to my chcemy wampiryzm typowo. Wampiryzm i leczenie typowo lecimy. Ojej. Gościu ma mocny start, ale może... Nie, dawaj, kurde. Teraz na pewno by się przydało to jakoś zmienić. To od razu, kurde, panie. O nie, zapomniałem, ja potrzebuję, potrzebuję, ale że walić to. Potrzebujemy tego na pewno.
I teraz w sumie ładnie. E, tutaj dajmy to tak. To i to się odpala teraz. To możemy po prostu dać, żeby było na razie. Później tak to użyjemy na... Jak dostaniemy tą mana orba, to skraftujemy różdżkę i później z różdżki tą unhealing. Jestem ciekaw mega, jak to zadziała. Dawaj. Powinniśmy raczej wygrać. No, nice, ładnie. Mmm, panie. Kurde, ja bym to jakoś ciekawie ułożył. No ale dobra, mamy czas. Na dwójkę szczerze nie walić. Muszę tego Guberta walić. Czekaj, co? Czemu to się łączy z tym? Nie wiem, ale chcę wiedzieć. To na pewno. Jakie tutaj osiem per Vampiric item. Hmm. W sumie? To może być gdzie chcemy. Szczerze, nice, ładnie. Sloty to możemy piątkę slotów to zawsze, czwórkę znaczy. Zawsze warto kupić za tą piątkę, nie jest źle. Qbert. Okej, w sumie. Kurde. To daje mega dużo lifesteal, ale nice. Dawaj. Kurde, było blisko, mega blisko. Ja jestem ciekaw. A Rainbow Goobert, okej, czyli tak to działa. Lecimy. Vampiric czy raczej na Gooberta? Ciężko mi powiedzieć. Na razie bym po prostu walnął tak, żeby było. Przyspieszenie na pewno się na to przyda. Nie, może tą tarczę zrobimy, znaczy tą zbroję zrobimy od razu. Kurde, tak naprawdę ten jeden item mi nam tak dużą różnicę w tym D P S-ie. Hmm. Szczerze tak średnio bym powiedział walić to. Item gain. Serio? Ale hmm. Średnio było to jakoś skraftować porządnie. Moim zdaniem chociaż. Może byśmy dali radę to na dół przenieść? Nie, bo ja chcę, żeby to na pewno było w tym.
Dobra, mam pomysł. Na razie walić to, zaraz sobie to skraftujemy. To sloty. Kurde, ten jeden slot tutaj. Nie, zaraz, zaraz się pobawimy tym może. No, albo już. Bo i tak już nie mam nic takiego. No, można dać po prostu dać niżej. Tu możemy dać tak. No i ładnie nawet. Teraz mamy tak zrobione, tutaj mamy jakieś przyspieszenie na coś, a na co to jeszcze nie wiem. Tutaj na pewno musimy to przyspieszyć. Na każde użycie. To może być tak, żeby było. To nie ma znaczenia. Nie, to ma znaczenie, gdzie damy. Ale tutaj jest idealne miejsce na to. Na Guberta to tutaj mamy, możemy dać tak. Healing herby. Banan. Tutaj mamy. Ale w sumie dalibyśmy może radę jakoś tak to połączyć. Co nie? To, to się odpala, tutaj mamy na wszystkim. Tutaj musimy jakieś dwa itemy. <clears throat> Hmm, tutaj wtedy byśmy mogli to dać niby. No, wtedy Gubert się zrobi. To ma znaczenie po prostu tutaj, żeby było. To chyba tyle. Zobaczymy, jak to pójdzie. Bo raczej staminy mamy ogólnie, żeby jeszcze tą różkę mieć. Bo nasza stamina praktycznie się w ogóle... Nie, dobra, to w ogóle od staminy nie zużyła. Dobra. Dawaj. Aj, było mega blisko. Mega, mega. Tutaj mamy kolejny. Ohoho. Chyba nie chcemy kolejnego, szczerze. Z- zróbmy sobie armor. Sloty. Roll. Kurde. A tak naprawdę chcemy tylko jedną rzecz teraz. osiemnaście na start, nice. Jaki to ma damage? Hmm. To co ile atakuje? To dwie sekundy. No, nie jest źle moim zdaniem. Ładnie. Mamy to. Mana orb. Dobra, teraz musimy to jakoś inaczej zmieścić. Tu i to od razu. Walić to. Kupujemy. Tego na, już chyba nie chcemy na razie. On coś kupił, ale nie wiem co. Nie wiem, czy mamy jakiś amulet ciekawy ogólnie. Amulet. Alchemii to dostań, bla bla bla. Triggerują się itemy, ale to... Hmm.
No, tylko na sekundę właśnie. Średnio niby. Chyba nie mamy żadnego takiego amuletu spoko dla nas. To zaraz będziemy łączyć z tym. Może to byśmy na coś zmienili. Te spajki by były nawet ok. osiemnaście damage, dziewiętnaście, dwadzieścia. I to się ciągle będzie zwiększać. Dawaj. Nice. Ładnie. Teraz to się dzieje. Chyba nie damy rady jakoś, co nie? A w sumie? Ciężko będzie. Ale szczerze, nie dam radę. Nice, na luzie. Czy to chcemy na czymś? No to zwiększa damage, to chyba na tym. Jedynie. Roll. Przyspieszyć to jeszcze raz szczerze? Chętnie. Tylko teraz musimy znowu dać. To ma sens dawania tego niżej? Chyba nie. To żeby tak po prostu było. To na Guberta. Ale tutaj bym coś dał. Nawet to możemy dać w sumie na razie. To kupimy i później to sobie połączymy. Chyba git. To jest na tlu. Mhm. Niby mógłbym jakoś dać radę to połączyć bardziej. No ale nie, zostańmy na tym, co jesteśmy. Dobra, pokaż mi, jak to, jak to różnicę zmienić. O kurde. Chyba najgorszy przeciwnik. No, czekaj. No. Nie lubię, nie lubię tej broni. <laughs> Ale ja tak bardzo ją chcę dostać. Że to hit. Mm, nie, to chyba może tutaj po prostu zostać. To byśmy mogli sprzedać niby. To sobie połączmy. My chyba żadnego szczęścia nie mamy. Lecimy pod, pod stronga. Stamina zero osiem. Jest git. No, na tym nawet nie mamy żadnych slotów. To niby byśmy mogli przenieść. W sumie. I tutaj moglibyśmy coś jeszcze zmieścić, co nie? Tylko ciężko będzie. Hmm. Ostatni rel. To pewnie kupię. I to chyba tyle. Mamy ostatnie życie, panie. Musimy build na trutę. Dawaj. O nie, my nie... My zużyliśmy... To czekaj. Co nam ściągło aż tyle tego?
Serio? Pewnie karty też usuwają, co nie? Usuń. Debuff. Ale my całe nasze ten, buffy straciliśmy, jeżeli chodzi o wampiryzm. Tylko z czego? Steel. W sumie na karty by to było nawet spoko. Ale kurde. Dalej nie wiem, co zabrało nam te debu-, te, tak, debuffy, te buffy. Taki dobry build to mógł być, ale przegraliśmy niestety. Szkoda. Dziękuję wam za oglądanie. Build miał mega potencjał, ale nie wyszło. Dziękuję, kurde. Dziękuję wam za oglądanie i bajo.